Ile zarobi Blanka na wystepie podczas Eurowizji w Na jaka nagrode moze liczyc zwyciezca? Wybór Blanki na reprezentantkę Polski podczas zblizajacego się 67. Konkursu piosenki Eurowizji wzbudzil wśród polskiej publiczności spore kontrowersje. Choć zdecydowanym faworytem słuchaczy przed rozpoczęciem przesłuchań wydawał się Jann. Ostatecznie jury oraz widzowie przed telewizorami w trakcie trwania koncertu Tu bije serce Europy. Wybieramy hit na Eurowizję zdecydowali się wybrać Blankę i jej taneczny utwór Solo, posluchaj. Część zbulwersowanych melomanów postanowiła wysłać do władz telewizji polskiej oficjalna korespondencję z prośbą o wyjaśnienie, w jaki sposób przebiegało głosowanie jury, a także, jak zliczane były głosy widzów, którzy wysyłali SMS-y. Stacja zlekceważyła jednak zadania słuchaczy i nie odpowiedziała na list. Mimo wszystko wielu fanów trzyma kciuki za sukces polsko-bułgarskiej artystki. Michał Szpak przyznał, że życzy piosenkarce jak najlepszego występu i wyraził nadzieję, że uda jej się zdobyć sympatię europejskiej publiczności. Trochę bardziej krytycznie na temat Blanki wypowiedział się natomiast Krystian Ochman, który w programie Onet Rano stwierdził, że według niego Solo to trochę takie disco polo, a na kanapie u Kuby Wojewódzkiego nie szczędził wokalistce uszczypliwych komentarzy. Blanka zdaje się jednak nie przejmować krytycznymi komentarzami i fala hejtu, z jaka spotyka się w internecie. 23-latka liczy na sukces i ma nadzieję, że podczas koncertu finałowego w Liverpoolu uda jej się zaprezentować z jak najlepszej strony. Wiele osób zastanawia się, na jaka nagrodę pieniężna będzie mógł liczyć zwycięzca 67. edycji Eurowizji. Jak się okazuje, triumfatorowi konkursu nie przysługuje żadna gratyfikacja finansowa. W regulaminie muzycznych zmagań jest jasno napisane, że na premię nie mają co liczyć także osoby, które zajma drugie i trzecie miejsce. Nagroda za zwycięstwo w konkursie piosenki Eurowizji jest popularność, która z cała pewnością przełoży się na wzrost sprzedaży nagrań wykonawcy czy biletów na jego koncerty. Ponadto jeśli Blanka wygra muzyczne zmagania, otrzyma kryształowa statuetkę w kształcie mikrofonu, wyjątkowy bukiet, a także możliwość zorganizowania następnej edycji konkursu w Polsce. Czy Solo przekona do siebie europejska publiczność? Przekonamy się już niebawem. Finał tegorocznej Eurowizji odbędzie się już 13 maja w Liverpoolu.